Finał rozgrywek Ligi Podwórkowej odbył się dziś na boisku przy Szkole Podstawowej numer dziesięć. Zwycięzcy zmierzą się w finale we wtorek podczas Paraolimpiady.
Na boisku szkoły podstawowej numer dziesięć pojawiło się dziś wielu młodych piłkarzy, a także kibiców.
Będzie fajnie, wygramy.
Liczysz na zwycięstwo?
Tak. My się bawimy bardzo dobrze.
Liczysz na zwycięstwo z drużyną?
Tak, bardzo liczę na to.
W jaki sposób będziecie kibicować?
Będziemy machać pomponami.
A jakieś okrzyki?
Tak, będą.
I były. Trzeba przyznać, że przy takim dopingu z pewnością łatwiej pokonuje się przeciwną drużynę.
To jest jeden, jedna z eliminacji turnieju, ogólnopolskiego turnieju Towarzystwa Przyjaciół Dzieci dla uczczenia dziewięćdziesięciolecia T P D, które przypada w następnym roku. Są to rozgrywki tak zwanych drużyn podwórkowych utworzonych na czas trwania tego turnieju.
Do rozgrywek miejskich zakwalifikowały się cztery drużyny podzielone na dwie grupy wiekowe. Każdy mecz trwał piętnaście minut.
Maluszki poznają grę, grają sobie wesoło, cieszą się z tej piłki, no i ogólnie e, zabawa.
Czy zdarzają się faule?
Jak to w piłce nożnej bywa, zdarzają się faule i, i no to są, czasami dzieci potrafią się na piłce przewrócić, ale dla nich to liczy się przede wszystkim zabawa.
Pierwsze miejsce w obydwu grupach wiekowych zdobyła drużyna ze szkoły podstawowej numer dziesięć.
W tej chwili te rozgrywki też trwają w innych powiatach i finał będzie rozegrany podczas Paralimpiady dwudziestego trzeciego września. Wyłonione zostaną drużyny, które będą reprezentować nasz okręg na turnieju dolnośląskim.
Warto podkreślić, że pierwotnie paraolimpiada miała się odbyć dwudziestego września, lecz ze względu na pogodę została przesunięta. Miejsce imprezy, czyli plac rekreacyjny przy ulicy Grunwaldzkiej, pozostaje bez zmian.
I na koniec informacji.